Czy tak jak mówi moja mama, samotność jest, jak ona mówi? Samotność to jest największe nieszczęście, jakie można spotkać, spotkać człowieka. Czy to jest prawda?
Ma rację. Mama ma rację. I samotność jest najczęściej skutkiem e, doznanych krzywd, które między innymi jakaś krzywda spośród różnych polega na tym, że człowiek został zaniedbany i nie nauczył się dbać o swoje potrzeby. Ponieważ potrzeba człowieka jest silnie związana z tym, żeby mieć poczucie bezpieczeństwa. To jest najważniejsze. I jeżeli człowiek jest nieufny, to zamyka się przed światem, przed ludźmi. Chowa się, izoluje. Najczęściej nie dzieje się to z wyboru, tylko z jakiegoś, z jakiejś klątwy. Na przykład dziecko, czy nawet nie dziecko, myśli sobie, mnie nie można lubić. No i jesteśmy razem gdzieś w miejscu, nie wiem, jest wspólna, e, wspólne spotkanie przy okazji, nie wiem, wszyscy są na jakimś meczu i się spotykamy i ktoś stoi ciągle z boku i ty podchodzisz i mówisz, o, czy mogę tutaj koło ciebie usiąść?
Mhm.
A tak, tak, proszę. I się ta osoba oddala, ucieka, bo myśli sobie, ona na pewno mnie nie lubi, ja na pewno jej się nie podobam. Ona na pewno okaże mi zaraz jakąś coś niemiłego. Czyli jeżeli okaleczymy człowieka poczuciem winy, wstydu, poczuciem, że się jest gorszym, niskim poczuciem wartości, czy bezwartościowością wręcz, to krzywdzimy, ponieważ taka osoba będzie samotna.
Mhm.
Ponieważ nie być samotną, to znaczy mieć zaufanie do ludzi i umieć swoje potrzeby. Na przykład chcę się bawić.
Mm.
Do zabawy potrzebuję innych. Wobec tego się przyłączam. I jeżeli przyłączam się, a mnie nie zapraszają, albo wszyscy się umawiają i odchodzą, a ja zostaję, no to trzeba szybko poszukać powodu. I do kogokolwiek, kto wykazuje jakiś odruch życzliwości, mam podejść i powiedzieć, słuchaj, dlaczego mnie nie lubicie? Słuchaj, bo ty się tak mądrzysz. Albo wiesz co, bo brzydko pachniesz. Ty w ogóle masz jakiś sweter nieuprany. Albo wiesz, e, za dużo gadasz. Albo no, jesteś wobec wszystkich bardzo krytyczna. Przecież ty każdemu dzisiaj powiedziałaś coś niemiłego.
Mhm.
I nawet ta osoba w pierwszej chwili może powiedzieć, tak, ale ja jestem szczera. Nie, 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 nie. Szczerość to jest mówienie o sobie.